Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Dzień dobry. Dziś czwartek, czternastego sierpnia, czterdziesty ósmy dzień wakacji, a do ich końca zostało siedemnaście dni. Imieniny obchodzą dziś Alfred, Euzebiusz i Maksymilian. Jeśli znasz kogoś o tym imieniu, uśmiechnij się do niego albo wyślij mu miłą wiadomość. A jeśli to ty tak masz na imię, życzymy ci wszystkiego najlepszego. Słońce wstało o piątej czterdzieści cztery, a zajdzie o dziewiętnastej czterdzieści dziewięć. A teraz czas na bajkę, która pokaże, że coś tak prostego jak mycie rąk może mieć wielką moc. Ola i Franek bawili się całe popołudnie w ogrodzie. Kopali w piasku, zbierali kamyki, a nawet robili błotną zupę w starej misce. Kiedy mama zawołała ich na kolację, Franek od razu usiadł do stołu. A umyte rączki? Zapytała mama. Franek spojrzał na swoje dłonie. Były brązowe od ziemi. Przecież tylko się bawiłem, nie widać na nich nic złego. Mama uśmiechnęła się i przyniosła lupę. Spójrzcie, powiedziała. Na naszych rękach mogą być maleńkie drobnoustroje, tak małe, że ich nie widać. Mogą pochodzić z ziemi, z klamki czy z zabawki. Jeśli dostaną się do buzi, mogą sprawić, że będziemy się źle czuć. Ola i Franek obejrzeli swoje palce przez lupę, wyobrażając sobie niewidzialnych pasażerów, którzy podróżują razem z nimi. To jak ich wysadzić z naszej dłoni? Spytała Ola. Mydłem i wodą, odpowiedziała mama. To najlepszy sposób, żeby się z nimi pożegnać. Od tego dnia każde wyjście z łazienki po myciu rąk kończyło się głośnym do widzenia, pasażerowie! Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że dokładne mycie rąk mydłem powinno trwać około dwadzieścia sekund? To tyle, ile trwa zaśpiewanie dwa razy utworu sto lat. Zadanie. Narysuj swoje dłonie na kartce, a potem zaznacz na nich miejsca, o których często zapominamy podczas mycia, na przykład między palcami, pod paznokciami. Zabawa. Spróbuj zrobić jak największą pianę z mydła w misce z wodą. Zmierz się z rodzeństwem lub rodzicami, kto zrobi największą. To był czterdziesty ósmy dzień wakacji. Dzień, w którym przekonaliśmy się, że woda i mydło to najlepsi sprzymierzeńcy zdrowia. Myj ręce często, a będziesz miał siłę na kolejne letnie przygody.